Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. Uniwersum Kung Fu Pandy przepełnione jest wieloma potężnymi wojownikami, którzy w realiach tamtego świata byli istnymi superbohaterami, potrafiącymi w starciu wykorzystać wiele zabójczych technik i ciosów związanych z ciałem, jak i duchem. Idąc za ciosem, postanowiłem, że w tym materiale skupimy się tylko i wyłącznie na potencjale i sile mistrza Oogwaya, który w trakcie swojego długiego życia nieustannie udoskonalał swoje umiejętności, a także pozyskiwał nową wiedzę, którą przekazywał innym mistrzom sztuk walki w jadeitowym pałacu. Jako twórca kung fu, Oogway przez wielu był uważany za największego mistrza sztuk walki w całej znanej historii. Zanim jednak osiadł w swoim pałacu, przez setki lat podróżował po kraju, walcząc z wieloma przeciwnikami, jednocząc wokół siebie ludzi. Kreował tym samym swoją legendę potężnego wojownika, jak i pozyskiwał szacunek, którym darzyli go inni mistrzowie sztuk walki. Z charakteru był on spokojnym i wyrozumiałym mentorem, który był orędownikiem pokoju i ogólnie pojętej harmonii. Ponieważ to on był pierwszym twórcą stylu kung fu, nie miał tak naprawdę charakterystycznej techniki ani stylu walki, gdyż całkowicie opanował wszystkie istniejące techniki kung fu, nawet te, o których inni mistrzowie lub praktykujący nigdy nie słyszeli, i posługiwał się nimi naprzemiennie. To właśnie on zdołał ujarzmić po raz pierwszy rozgniewanego Tai Lunga, który brutalnie niszczył Dolinę Pokoju po tym, jak Oogway odmówił mu zostania smoczym wojownikiem. Dokonał tego za pomocą niesamowicie szybkiego ataku w układ nerwowy, którym szybko powalił swojego przeciwnika. W tamtym momencie mimo swojej renomy było to i tak niezwykłym wyczynem, ponieważ Tai Lung był w skrócie cudownym dzieckiem kung fu i jako pierwszy po Oogwayu opanował 1000 technik sztuk walki. Oogway dokonał tego m.in. dzięki znacznie większemu doświadczeniu i wiedzy, potwierdzając tym swoje mistrzostwo w atakach sploty nerwowe. W przeszłości zdołał również zmierzyć się z Kajem, przyjacielem, którego zdradził i dla którego był godnym przeciwnikiem w momencie, gdy inni mistrzowie sztuk walki zawiedli. O jego talencie i sile świadczy również historia z jego młodości, podczas której zdołał on walczyć z Kepa, władcą demonów z podziemi. Zdołał on wtedy wytrzymać wystarczająco długo, aż drzewo niebiańskiej mądrości zapewniło mu ochronę i siłę, dzięki której pokonał króla demonów, zamykając go w ciele śmiertelnika. Pomimo swoich fizjologicznych ograniczeń, Oogway posiadał także niewiarygodną siłę fizyczną, którą zademonstrował, podnosząc mistrza nosorożca za róg i ciskając nim w szczelinę pomiędzy mostem mgieł. Był również niezwykle szybki i zwinny jak na żółwia, a jego skorupa zapewniała mu również zwiększoną wytrzymałość, ponieważ był w stanie znosić katastrofalne obrażenia. Jako żółw miał również zwiększoną żywotność, na co wskazuje fakt, że przeżył on przynajmniej 1000 lat. Jakby tego było mało, opanował doskonale techniki chi, będąc w stanie używać mocy do leczenia innych siebie, a także zwiększać swoje możliwości fizyczne i strzelać potężnymi podmuchami energii. Na wyróżnienie zasługuje również jego wszechstronna wiedza, moc spoglądania w przyszłość, a także moc ducha, dzięki której był on w stanie wygnać Kaja do świata duchów, nie tylko w formie duszy, ale także w formie ciała, co sugeruje, że mógł nawet otwierać bramy do Królestwa Duchów. Tego typu umiejętności pozwalały mu również rozmawiać z innymi poprzez wizję, gdy ci byli w stanie uśpienia, takim jak medytacja, sen lub epizody nieprzytomności. Okazał się on również bardzo inteligentnym dyplomatą, co zademonstrował w momencie, gdy przekonał mistrza nosorożca, mistrza woła i kroka, aby wyruszyli z nim w celu powstrzymania zabójczych sióstr Wu.
Ogólnie rzecz biorąc, umiejętności Oogwaya wykraczały daleko poza zwykłe sztuki walki i śmiało można powiedzieć, że po latach nieustannego rozwoju stał się on prawie bogiem tego uniwersum. Jeśli chciałbyś posłuchać więcej, napisz w komentarzu hasło Kepa Król Demonów Podziemia, a już wkrótce opowiem Ci o największym rywalu potężnego żółwia. Tymczasem trzymaj się, cześć!